Trzymajcie się mocno, a nawet mocniej niż mocno, ponieważ dzisiaj Trybunał Konstytucyjny dziesiątego czerwca wydał wyrok. Unia Europejska łamie Konstytucję Rzeczpospolitej Polskiej. Polska nie musi wdrażać Zielonego Ładu. Przełomowy wyrok Trybunału Konstytucyjnego. Unia Europejska, narzucając Polsce rujnujące nasz, naszą gospodarkę rozwiązania Zielonego Ładu, łamie Konstytucję Rzeczpospolitej Polskiej z uwagi na fakt, że Polska w tej procedurze pozbawiona była przez organy Unii Europejskiej prawa weta. Tak orzekł dzisiaj Trybunał Konstytucyjny, poinformował na portalu X Sebastian Kaleta. Oznacza to, że jakiekolwiek próby interpretacji E T S budynkowego czy transportowego będzie naruszać konstytucję. To ścieżkę do radykalnego obniżenia cen prądu i ciepła już teraz. Unia Europejska nie dostała na podstawie traktatów kompetencji, by bez zgody Polski decydować o tym, z jakich źródeł energii możemy korzystać i jakim obciążeniami fiskalnymi mogą być obłożone poszczególne źródła. To sedno orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego, wyjaśnia poseł Kaleta. Czyli co? Czyli wychodzimy z Unii Europejskiej? Już nas nie obowiązują przepisy unijne, czy tylko Zielony Ład? A jeżeli Zielony Ład nie będzie w Polsce wprowadzony, czy faktycznie przestaniemy płacić podatek od C O dwa do Skarbu Państwa? Bo wiecie, że płacimy, ale nie do Unii Europejskiej, tylko tak samo jak podatek V A T czy podatek dochodowy z P I T u do Skarbu Państwa w stu procentach. Czy polski rząd pozbędzie się tak fajnych, ładnych pieniędzy? Powiem więcej. Wielka Brytania wyszła z Unii Europejskiej, ale ta zostawiła sobie opłatę za C O dwa. Zostawiła sobie. Te pieniądze też nie wychodzą z Anglii czy tam z Wielkiej Brytanii, tylko zostają u nich na, na wyspach. Bardzo dobry podatek klimatyczny, zmuszający firmy do rozwoju, ale dający też bardzo dużo pieniędzy budżetom państw i te pieniądze mogą być wydawane na przykład na pomoc, ale tylko tym sektorom, które dany kraj uważa, że ważne dla nich. Czyli mamy kilka różnych sektorów, budownictwo, hutnictwo, górnictwo i tak dalej. Wszyscy jesteśmy obciążeni pewnym podatkiem, dość rujnującym, ale te pieniądze wracają i na przykład rząd mówi, pomóżmy energetyce.
I dwu- czy trzykrotność podatku, która ona, którzy są zabierane z energetyki, wraca do nich jako dofinansowanie, dotacja. Nie wiem. Tak czy siak, bardzo ważny wyrok. Polska nie musi wdrażać Zielonego Ładu. Jest przełomowy wyrok Trybunału Konstytucyjnego. A jeszcze jedna rzecz, ten wyrok powinien być opublikowany w Dzienniku Ustaw. I jak pamiętacie, dziewięć lat temu rząd Beaty Szydło pokazał, że nie trzeba publikować tych wyroków i wtedy one nie, nie stają się obowiązujące w Polsce. Potem publikowano i rząd Donalda Tuska postanowił kontynuować ten zwyczaj pani Beaty Szydło i też nie publikuje wyroków Trybunału Konstytucyjnego, czyniąc, czyniąc je zgodnie z polskim prawem nie wchodzących w życie. Ale może to opublikuje i może faktycznie E T S nie wejdą i inne podatki i faktycznie cena energii spadnie, będziemy mieli tani prąd. Któż to wie? Tak czy siak, bardzo ważne. Gdzie ten tutaj mamy pana o, Sebastian Kaleta, jego wpis na X-ie, jego uśmiech, zadowolenie. Trybunał Konstytucyjny orzekł, że łamią Konstytucję R P, ponieważ nie mamy prawa weta. A, aha, ale wiecie, że mm, ten wyrok, gdyby wszedł w życie, to jest takim wetem, prawda? Ten wyrok jest wetem. Czyli nie mamy prawa weta i w związku z tym wprowadzamy weto, które powoduje, że nie prowadzimy tego, tego podatku. Co o tym myślicie? Koniecznie napiszcie, bo to jest bardzo ważne. I czy faktycznie mm, dobrze jest, żebyśmy po pierwsze nie wprowadzili mm, tych wszystkich E T S-ów, innych C O dwa i tak dalej, żebyśmy nie musieli wprowadzać przepisów unijnych. No i ostatnie pytanie, co myślicie o wyjściu Polski z Unii Europejskiej? Czy Polska ma szansę samodzielnego bytu na taki, takim świecie, gdzie mamy Stany Zjednoczone Ameryki Północnej, Zjednoczoną Unię Europejską, potężną Rosję, Chiny Zjednoczone, bo to przecież i Tybet, i Chiny, i Mongolia Górna i tak dalej, i tak dalej. Kraje Azji działające wspólnie, kraje afrykańskie też zjednoczone. I czy Polska w takim świecie faktycznie ma szansę działać niezależnie, samodzielnie i czy na tym dobrze wyjdziemy?